Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać dereń Milky Way w jesiennym wybarwieniu. Przepiękny okaz, który u mnie już jest posadzony 15 lat temu. Oczywiście jest przycinany, formowany. Jeden z najpiękniejszych dereni, który wybarwia się na jesień. Ma kwiatki większe od derenia Kousa i owoce również. No w tej chwili Wam nie mogę pokazać, bo już owoców już nie posiada, ale naprawdę jest godne polecenia. Pięknie się prezentuje, ale trzeba też pamiętać, ja go mam posadzony przy budynku. Wprawdzie on jest oddalony tylko o 2,5 metra, ale te 3,5 metra minimum musi od budynku być posadzony, bo z latami dosyć mocno rośnie i zajmuje dosyć dużo miejsca. Także trzeba o tym pamiętać. On jest posadzony na wschodniej stronie, ale naprawdę ma barwy przepiękne. Piękny kolor tych liści. Cudnie się wybarwia. Godny polecenia. No to tyle na temat derenia Milky Way. Zapraszam do subskrypcji i na inne odcinki zapraszam Was serdecznie.